Siemanko, siemanko. Dziś zaczynamy serię gier Empire Total War. Zaczynamy wielką kampanię. Wielka kampania. Dziś, moi kochani, zagramy Turcją, Imperium Osmańskim. W komentarzach piszcie pod tym filmem, ki- kim chcielibyście, żebym zagrał następnym razem. Ja dzisiaj zacznę grę od początku Turcją. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Wezmę y, poziom trudności bitwy na fulla oraz poziom trudności kampanii też na fulla. E, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, ile tur przeżyje i do którego roku. Ok, no to wybieramy Turcję. Turkish, Turkish, Turkish Airline jest. Nie, Imperium Osmańskie, rok tysiąc siedemset, zaczynamy od roku tysiąc siedemset, czyli jeszcze de facto e, siedemnasty wiek. Koniec już, końcówka siedemnastego wieku. No i tak, wybieramy tryb gry, no to nie krótką kampanię, ani długą, tylko, tylko światową dominację. No wtedy jest ciekawie, bo każde państwo chce podbić jak największą liczbę regionów. E, warunki zwycięstwa, no to podbij, utrzymaj regiony w liczbie czterdziestu pięciu do końca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, wliczając pokazane regiony. Rumelia. Okej, no i historię Europy w kilku ostatnich wiekach można widzieć jako historię Imperium Osmańskiego, kilku irytujących kraików, które starały się e, pokrzyżować Turkom plany. Potęga i wielkość mocarstwa osmańskiego to niez-, niezrównane. Państwo to znalazło się na trasie tradycyjnego szlaku handlowego łączącego Europę i Azję, a ponadto ma w swojej władzy całe południowoafrykańskie wybrzeże Morza Śródziemnego. Okej, więcej powie na ten temat lektor, znaczy może nie o historii Imperium Osmańskiego, ale o tym, jak będzie wyglądała rozrywka. Dobra, poziom trudności bardzo wysoki, poziom trudności bitwy również bardzo wysoki. Jeśli chodzi o posiadłości w Europie, no to tu widoczne Imperium Osmańskiego, w Ameryce nic nie mamy, w Indiach nic nie mamy, więc czas podbić cały świat Turkami. No dobra, zaczynajmy. Rozpoczynamy grę. W takim razie. Tytułem wstępu tutaj mamy fajne cytaty historyczne.
Twoim priorytetem powinna być ochrona północnych i zachodnich
Ok.
Północnych i zachodnich granic twojego imperium.
granic twojego imperium. Wroga Rosja próbuje zdobyć czarnomorski port za pośrednictwem twojego protektoratu nad Chanatem Krymskim, a pomimo panującego pokoju, twój tradycyjny nieprzyjaciel, Cesarstwo Austriackie, z pewnością wykorzysta wszelką przewagę na terenie państw bałkańskich, Bośni i Serbii.
Wroga Rosja próbuje zdobyć czarnomorski port za pośrednictwem twojego protektoratu nad Chanatem Krymskim, a pomimo panującego pokoju, twój tradycyjny nieprzyjaciel, Cesarstwo Austriackie, z pewnością wykorzysta wszelką przewagę na terenie państw bałkańskich, Bośni i Serbii.
Perskie imperium Safawidów upada.
Perskie imperium Safawidów upada.
Mogą się zatem zdarzyć także najazdy na twoje terytorium z pustyń na wschodzie.
Mogą się zatem zdarzyć także najazdy na twoje terytorium z pustyń na wschodzie.
Zabezpiecz więc granice z Mezopotamią i Armenią, by utrzymać w ryzach te państwa.
Zabezpiecz więc granice z Mezopotamią i Armenią, by utrzymać w ryzach te Musisz też pomyśleć o stałym postępie technologicznym na Zachodzie.
Państwa. Musisz też pomyśleć o stałym postępie technologicznym na Zachodzie.
Może się wnet okazać, że wrogowie zyskają dzięki temu przewagę na polu bitwy, a za tobą będzie przemawiać wyłącznie liczebność wojsk.
Może się wnet okazać, że wrogowie zyskają dzięki temu przewagę na polu bitwy, a za tobą będzie przemawiać wyłącznie liczebność wojsk.
Utrzymuj się na fali postępu, kierując uczonych do opracowywania najnowszych technologii.
Utrzymuj się na fali postępu, kierując uczonych do opracowywania najnowszych technologii.
Utrzymanie przyjaznych stosunków z jednym z europejskich mocarstw, być może z Francją, okaże się przydatne, jeśli Rosja i Austria postanowią wystąpić przeciwko tobie.
Utrzymanie przyjaznych stosunków z jednym z europejskich mocarstw, być może z Francją, okaże się przydatne, jeśli Rosja i Austria postanowią wystąpić przeciwko tobie.
Utrzymanie wsparcia dla Chanatu Krymskiego od sąsiednich regionów i zachowanie kontroli nad tymi terytoriami powinno zapobiec uzyskaniu przez Rosję dostępu do morza, podczas gdy Berberia będzie stanowić bufor zabezpieczający przed agresywnymi flotami katolickiej Hiszpanii i Wenecji.
Utrzymanie wsparcia dla Chanatu Krymskiego od sąsiednich regionów i zachowanie kontroli nad tymi terytoriami powinno zapobiec uzyskaniu przez Rosję dostępu do morza, podczas gdy Berberia będzie stanowić bufor zabezpieczający przed agresywnymi flotami katolickiej Hiszpanii i Wenecji.
Okej, super. E, mamy co przedstawioną sytuację międzynarodową w tym regionie. E, tak jak lektor powiedział, lektorka powiedziała, musimy uważać na Rosję, Austrię, która de facto w tym momencie jest państwem, można powiedzieć, neutralnym w stosunku do nas, ale to może się w każdej chwili zmienić. Rosja, odwieczny wróg Turcji, e, Polska, Rzeczpospolita tak samo. Chociaż Turcy mają do nas szacunek, więc tutaj nie wiem, ja się zdecyduję. Może podbiję Polskę, żeby odzyskać, yy, znaczy podbiję, no po prostu zabiorę Polsce Galicję i Podole razem z Lwowem, a może nie, może wejdę z nimi w sojusz, zobaczymy. Chociaż nie, w sojusz nie będę mógł wejść, no bo Rzeczpospolita, co mnie dziwi tutaj w tej grze, no ale to może przez to, że teraz przez okres Saski yy, jest w sojuszu z Rosją. Co dla mnie jest jedną wielką ironią, ale dobra. Yy, no dobra, to zaczynamy rozgrywkę. E, mamy siedem i pół tysiąca złota do wydania. No dobra. Flota, fajnie, wszystko jest. Dobra, wsparcie dla... Dobra, rozbudujmy tutaj rezydencję gubernatora. Mołdawię, protektorat Mołdawii. Wiadomo, tu muszę zabezpieczyć granice. Dobra, okej. No i najważniejsza stolica, czyli Stambuł. Musimy rozwinąć go, żeby był na wysokim poziomie. Wysoka porta, kliknij, aby zbudować. Budynki rządowe umacniają porządek publiczny. Dobra, no to budujemy ten budynek rządowy. Eee, lwy wygnęły w Libii. Dobra. Nie wiem, z czego jest się cieszyć, ale dobra. Nie ma się z czego cieszyć, że człowiek zabija zwierzęta. Dobra, mamy dwa protektoraty. Bufory oddzielające nas, jeden od Rosji, czyli Chanat Krymski, drugi Berberię, czyli od e, katolickiej e, Hiszpanii, Maroka. No Maroko w sumie jest po naszej stronie, no ale tutaj Wenecja, Szpitalnicy, no to będą państwa, które będą ze mną rywalizować na Morzu Śródziemnym.
Okej. Naszym celem jest nie dopuścić Polski ani, e, ani Rosji do Krymu. E, moją obawą jest również właśnie to małe państewko tutaj, co jest chwilowo małe. A już grałem w tą grę już wiele razy i widziałem, jak ono szybko się rozrasta. To jest właśnie Konfederacja Maracka. Maracka. Bardzo szybko podbija y, Imperium Mogołów oraz Persję i dochodzi właśnie do naszych granic, więc tutaj będę musiał skupić swoje wojska również na wschodzie, zawrzeć z Persją sojusz i bronić y, tego ładu i porządku międzynarodowego na wschodzie, na Dalekim Wschodzie, czy tam Bliskim, można powiedzieć. Z Gruzją też dobrze by było utrzymać przyjazne stosunki oraz z Dagestanem, co da się oczywiście zrobić. Spróbuję zawrzeć sojusz ze Szwecją i z Francją. I może z Wielką Brytanią, bo jednak mieć Brytyjczyków i ich flotę po swojej stronie to lepsza opcja niż być osamotnionym. Z Wenecji próbuję jak najszybciej się pozbyć tutaj z Półwyspu Bałkańskiego. A więc dobra, zaczynajmy. Jeszcze mamy pięćset sztuk złota. Dobra, umowy handlowe, z kim możemy zawrzeć? Ze Szwecją. Aha, nie mamy dostępu do portu. Z Wielką Brytanią zawsze się ten handel opłaca. E, na razie, aha, mogę im zaproponować. I jest, mamy umowę handlową z Wielką Brytanią. E, z Francją. Tak samo chciałbym mieć umowę. Technologię też. Zukrac jest. Aha. Nie chcą dać swoją technologię. Konfederacja Maracka. No dobra, jeszcze raz z Francją spróbuję, ale bez moich... Znaczy oddam mi po prostu technologię. Aha, pojedyncza płatność, oddaj technologię. No dobra, okej. Aha, dali mi tysiąc... Ale co? Aha, tylko chcieli technologii, nie chcą umowy handlowej. No dobra, trudno, no to bierzemy Konfederację Maracką. No, z wrogiem będziemy na razie póki co y, handlować. Z Prusami, Francją, Rzeczpospolitą Polską może. Zaproponuję umowę handlową z Austrią. Nie ma co brać, bo pewnie zaraz nam wypowiedzą wojnę. Dobra. Mniejsze państwa. Gruzja, tutaj ulepszmy te stosunki. Zaproponuj umowę handlową. Aha, dobra, nie chcą. No to może Persja. Technologia. Może wejdziemy w sojusz. Nie chcą sojuszu, to może tylko umowę handlową. Pers z Persami. Umowa handlowa i oddamy im technologię. Eee, pociski kartridżowe, pojedyncze płatność. No dobra. Okej, mamy umowę handlową z Persją. No, czyli ostro tutaj z nami, że tak powiem, e, negocjowali. trzynaście kolonii, Sabaudia. E, może z trzynaście, nie no, trzynaście kolonii zaraz ich nie będzie na mapie, to może z Sabaudią.
Aha, chcą od nas tysiąc sztuk złota. No nie, no bez sensu. Nie, tak łatwo to się nie oddamy. Luizjaną, o. Francuską kolonią. Skoro Francja nie jest, to... O, Luizjana chce. No i fajnie. Z kim jeszcze możemy? Aha, jeszcze z Prusami tutaj. No dobra, weźmy z Prusami. My weźmy bagnet. Aha, nie chcą oddać tego bagnetu. No dobra, no to my oddajmy im swoją technologię. A najwyżej się wykradnie. No dobra, już pójdę na tą ustępy. Dania, mm, Gruzja, Nowa Hiszpania. O, Nowa Hiszpania tutaj. Fajnie z Ameryki będzie towar płynął. Państwa włoskie. No, z państwami włoskimi też dobrze by było mieć dobre stosunki. Aha, nie chcą. trzynaście kolonii brytyjskich jest, dobra. Aha, tu jeszcze mam. Dobra, Dania. Dobra, pójdę na te ustępstwa. Kto jeszcze? Państwo włoskie nie chciały. Z Austrią nie chcę. Albo to, albo nie. Czemu Francuzi nie chcą? Zaproponuj umowę. Nie, umowę tylko. Aha, dobra. No dobra, trudno. Mamy kilka portów niewykorzystanych. Tu mnie Turcja zaskoczyła. Znaczy grałem nią pierwszy raz, jak w ogóle kupiłem tę grę. Ale naprawdę Turki mają rozbudowaną sieć dróg handlowych, więc tu będzie dobrze. Będziemy się fajnie rozwijać. Dobra. Nie przedłużając,
Uczony należy do twoich
Uczony
lecimy trasę.
najzdolniejszych myślicieli.
należy do twoich najzdolniejszych myślicieli.
Możesz zlecić mu prowadzenie badań w celu zdobycia
Możesz zlecić mu prowadzenie badań w celu zdobycia
Idziesz do Europy.
dostępu do nowych technologii.
dostępu do nowych technologii.
Uczeni przyspieszają badania, studiując w budynkach edukacyjnych, takich jak biblioteki i uniwersytety.
Uczeni przyspieszają badania, studiując w budynkach edukacyjnych, takich jak biblioteki i uniwersytety.
No dobra. Mm. Właśnie, gdzie mamy armię? Anatolia. Gdzie jest ta armia? Aha, to są agenci, dobra.
Imamy niosą wieść o twojej religii w najdalsze zakątki świata.
Imamy niosą wieść o twojej religii w najdalsze zakątki świata.
Nawrócenie obcego ludu na twoją religię państwową
Nawrócenie obcego ludu na twoją religię
To idź do Polski.
spowoduje, że będzie on
państwową spowoduje, że
Nawracaj ich na islam.
sprawiać mniej kłopotów.
będzie on sprawiać mniej
Po powstaniu
I do Austrii.
Po powstaniu imama umie asasyni są zabójcami i szpiegami.
imama umieść go. Asasyni są zabójcami i szpiegami. W wielu europejskich językach słowo asasin oznacza właśnie zabójcę.
W wielu europejskich językach słowo asasin oznacza właśnie zabójcę.
Asasynów można wykorzystać do likwidowania agentów wroga oraz szpiegowania go i sabotowania jego planów.
Asasynów można wykorzystać do likwidowania agentów wroga oraz szpiegowania go i sabotowania jego planów.
No to dobra, to wysłamy asasyna do Konfederacji Marackiej.
Możesz przemieszczać swojego asasyna, klikając prawym przyciskiem myszy dowolne miejsce na podświetlonym obszarze.
Możesz przemieszczać swojego asasyna, klikając prawym przyciskiem myszy dowolne miejsce na podświetlonym obszarze.
W ciągu jednej tury twój podkomendny przemieści się w granicach tego obszaru, ale nie dalej.
W ciągu jednej tury twój podkomendny przemieści się w granicach tego obszaru, ale nie dalej.
Kliknij postać prawym przyciskiem myszy, by na nią oddziaływać.
Kliknij postać prawym przyciskiem myszy, by na nią oddziaływać.
Okej, mamy dwóch generałów. Jeden w Mezopotamii, drugi w Moldawii, Damat Ali. Baltaci Mehmet w Mezopotamii. Dobra, tutaj stacjonują jakieś wojska, tutaj, tutaj, prawidłowo jakiś motłoch, Erywań, Sofia. Generalnie armia jest do przebudowy. Musimy ją unowocześnić, bo jest słaba. No dobra, zobaczmy, nasze państwo, jeśli chodzi o prestiż, zajmuje aktualnie na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Na jedenaście państw, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szóste miejsce. Zaraz za nami jest Prusy, Rosja, Polska, Szwecja i Konfederacja Maracka. Na pierwszym miejscu Francja. No, może dlatego, że pres są państwem prestiżowym i chcieli z nami umowy handlowej. No dobra, ale Wielka Brytania chciała. Dobra, to jedziemy. Jeśli chodzi o wojskowe kwestie, no to Francja jest tutaj, góruje, z tego co widzę. Tak, póki co. No i oczywiście ruskie i Prusaki. Dobra. No to co? A, jeszcze technologia. Co byśmy tu chcieli? No i to zaczynamy od tego. Bagnetów. Władza, kto rządzi państwem? Mustafa drugi, sułtan. E, mleko i miód, dobrobyt, poziom prestiżu, majestat. No oczywiście religia wyznawana to islam. Następna tura przyniesie nam, a właśnie zmieńmy podatki. E, więcej chcę, nie, więcej od ludzi? Też nie. Dobra, na razie nic nie będę zmieniał. Bardzo się buntuje tutaj ta arystokracja. Dobra, no to po pierwszej turze. W takim razie. O więc rusza wszystko, Brytyjczycy. Fajnie, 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 fajnie.
Oho! Proszę, Leopold pierwszy, mój łaskawy pan jest pewien, że w swej mądrości zrozumiecie coś tam, coś tam, dobra, że mają... Chcą, żebym im oddał Bośnię, Bułgarię, Serbię, no praktycznie całe Bałkany. I prawo, a, ofertę, ofertą tego państwa jest prawo bez ograniczeń. W dupie mam takie, taką dyplomację. Możesz sobie wsadzić w dupę te żądania. Nie! O Jezu, nacisnąłem akceptuj. O, ja nie mogę. Nie, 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 nie. Dobra, muszę... Co ja zrobiłem? Muszę wczytać jeszcze raz, bo myślałem, że mi wypowiada wojnę i wziąłem z, z przyzwyczajenia akceptuj. Ja nie mogę, nie, dobra, trzeba to szybko. Ech. Dobra, teraz muszę poczekać, aż tura przebiegnie. Nie, muszę wczytać jeszcze raz, bo to jest oddanie terenów. O, ale teraz manianę odwaliłem. Ale to jest właśnie to, jak się człowiek zamyśli. Nie mogę oddać Bałkanów bez walki, no to jest... No, wtedy stracę na prestiżu. Aha, wojna wypowiedziana. Bo już wiemy, że Persja nam wypowie wojnę. Dobra, jeszcze raz wczytamy. Dobra, wiemy, że stracę te regiony i że Persja wy... wypowie nam wojnę. Od razu. No i dobra, podbiję ich, będę bezpośrednio graniczył, albo oni mnie, nie wiadomo jeszcze. Ale będę bezpośrednio graniczył z Konfederacją Maracką, znaczy, która jeszcze de facto nie istnieje, bo istnieje Imperium Mongołów. I spytam, albo dobra, niech tam minie ta tura. Nie no, muszę wczytać jeszcze raz, bo to jest tragedia, co ja zrobiłem. Oddałem im ziemię bez walki. No nie wierzę. No. Długo schodzi z tym czekaniem, szczególnie na początku, jak jest pełno tych państw małych, dużych. One później znikną, te państwa, no bo te małe szczególnie, no bo to nie jest e, możliwe, żeby istniały takie małe, słabe państwa przez dłuższy czas przy sąsiedztwie z takimi mocarstwami e, w Europie.
W tym regionie znajduje się port, który nie został jeszcze rozwinięty. Wybierz typ portu, który zostanie tu zbudowany.
Aha.
Port rybacki będzie sprzyjać wzrostowi zaludnienia, port kupiecki zapewni dochód z handlu.
Dobra. Sorry, ale musimy wczytać to jeszcze raz. O ile będzie się dało. A jak nie, no to po prostu odzyskam te tereny, co straciłem. Już, trudno się mówi. Ech, ale dana, ale odwaliłem manianę. Dobra, jest, jest, udało się. Nadal mam te tereny. E, przywrócił się stan sprzed e, naciśnięcia końca tury. Dobra, jeszcze raz. Uwaga, zobaczymy, czy to wszystko się powtórzy. No jak na razie się wszystko powtarza. Tak, Brytyjczycy tutaj sobie płyną.
Nie. Odrzuć ofertę. No, teraz idealnie to nacisnąłem. Aha! I przez to, że odrzuciłem, teraz mi wypowiedział kutas wojnę. Kogo on ma tam sojuszników? Niderlandy, kury, Sabaudia, Wielka Brytania. Ciekawe, po której stronie stanie Wielka Brytania, z którą mam sojusz. Znaczy umowę handlową. Cholera, dobra. Wiadomo, że moje protektoraty staną po mojej stronie. Chociaż, może mnie coś zaskoczyć, ale wątpię. Aha, po stronie Austrii nikt się nie opowiedział, ale frajerzy. Wow, Jezu! Ale downy. No i dobra. No i fajnie, no i o to chodzi, no bo jakbym miał mówić i z Brytanią wojnę, i z Niderlandami, i z Sabaudią, o Jezu, to już bym był otoczony przez wszystkich. A tak to po co? Jak i Brytyjczykom jest na rękę ten handel ze mną, i mi jest na rękę ten handel z nimi. A Austria, mówiłem, że się nie opłaca z nimi robić sojusz y, tego, y, umowy handlowej. Zaraz mi wypowiedzieli wojnę, wystarczyło, że nie przyjąłem ich głupich żądań. Takie żądania wystosowali, tak jak Trzecia Rzesza wobec Polski, żeby oddać po, część Pomorza, żeby mogli sobie połączyć dwa terytoria, które były od, odseparowane przez polskie Pomorze. No ale dobra, no to Persja nadal chce nam wypowiedzieć wojnę, dobra, akceptujemy, dobra, spoko, postraszcie sobie, nie wiem, tam możecie mi, możecie mi naskoczyć. Zaraz was zmiotę z powierzchni ziemi. Akurat Persja jest słaba, więc to nie będzie jakiś mega wyczyn, że ich pokonam. Ciekawe, ile Dania przeżyje, bo Szwecja jak zwykle będzie chciała podbić całą Norwegię, Danię, wszystkie te tereny, które należą do Danii. Pewnie im zostanie tylko Islandia. Okej, to już mamy dwóch wrogów. I ledwo co zacząłem grać, i już mam dwóch wrogów. I na wschodzie, i na północnym zachodzie. Austriaków głupich.
W tym regionie znajduje się nieużytkowana ziemia nadająca się pod uprawę.
Ale dobra, zrobimy im kurde powtórkę pod Wiedniem, tym razem na korzyść naszą. Aha, anulowano porozumienie handlowe z Persją. No dobra, okej. Zyskano cechę, żelazne ziemię, kochanka, dobra. Fajnie, wypowiedziano wojnę. Mamy wojnę pomiędzy Prusami i Austrią, co sprzyja generalnie mi, ponieważ mam sojusznika, naturalnego sojusznika to są Prusaków, zaraz z nimi zawrze sojusz. I co? Wypowiedziano wojnę Niderlandy, Hiszpania. Fajnie, oba kraje będą osłabione tą wojną. Okej, szybko, z Prusakami. Yy, aha, nie mogę zaproponować sojuszu. Czemu?
Nie wiem, czemu nie mogę. Dobra, to ze Szwecją w takim razie też nie mogę, bo co? Wiesz, przymierza z wrogim sprzymierzeńcem. Z wrogim sprzymierzeńcem. Ja, wszystko przez tą Berberię. Będziemy osamotnieni na scenie międzynarodowej. No dobra. Kita. Sam podbiję tą Berberię i będę miał spokój.
Możesz przemieszczać swojego uczonego, klikając prawym przyciskiem myszy dowolne miejsce na podświetlonym obszarze.
Czony. Dobra. To wiemy. Nie musisz nam babo tłumaczyć. Kobitko. Dobra. Mm, co tu można zbudować? Szkoła poezji. Nie interesuje mnie to na razie. Trzeba werbować wojsko, bo nam skopią dupę i co będzie wtedy? O, tych wielbo-, wielbłądy, yy, co tu mamy jeszcze? Azarzy, wojsko nieregularne, wojownicy pustyni, yy, Azarzy. Aha, dobra. Dobra, dawaj ziomuś tutaj do Mezopotamii, do Bagdadu. Budynek, wybudujmy te koszary. Okej. I co jeszcze? Erywań trzeba ulepszyć. Aha. No dobra. Gdzie jest mój agent? Yy, ta agentura. Dobra, idź i zobacz. A, dokonaj sabotażu. Fajnie, chata spalona. Trochę ich osłabiliśmy.
Wrogich agentów można zlikwidować.
Teraz idziemy do...
Uaktywnij.
No to wiemy, że można zlikwidować wrogich agentów. Nie musisz nam tego kobito mówić. W Damaszku też przydałaby się jakaś rekrutacja wojska. Dobra, weźmy, wybudujmy wszędzie te koszary. W ogóle, aha, dobra, już nie mam hajsu. Tu już nie mogę nikogo werbować. Wojownicy pustyni. Albo dobra, tu pod granicami, co tu mamy?
W tym forcie nie stacjonują obecnie żadne wojska. Wobec tego nieprzyjacielska armia będzie go mogła z łatwością zająć.
Porażka. Fajnie. Chodźmy tu. Okej, pierwsze starcie przegrane. Oczywiście tu się nie ma co załamywać, to dopiero było pierwsze starcie. Okej, uzbrojmy się w fortach.
Niepotrzebnie wybrałem, żeby komputer rozegrał za mnie bitwę.
Size nasıl hizmet edebilirim?
Dobra, idź do Warszawy.
Olanca hızımla. Daha fazla ilerleyemem.
Przegadaj. Przekonaj ich na islam. Dobra, jak sytuacja wygląda? Podatki, a... prestiż. Nadal jesteśmy na szóstym miejscu, ale już nas gonią inne państwa. Znaczy jesteśmy na ex aequo z Konfederacją Maracką. Już tak szybko się rozrosło to państwo. Powoli, powoli, ale idzie. Dobra.